Polskie dzieci tyją najszybciej w Europie, rzeczywiście badania to pokazują. Natomiast na to tycie ma wpływ też wiele czynników. Po pierwsze styl życia, po drugie środowisko i po trzecie oczywiście czynniki genetyczne. Jeżeli chodzi o styl życia, bo ten zajmuje tak naprawdę kluczowe miejsce, mam tu na myśli to, że dzieci jedzą za dużo przetworzonego jedzenia. Zbyt często sięgają po słodkie przekąski, po chipsy, ciasteczka czy jedzenie typu fast food. Za mało z kolei jedzą warzyw czy owoców. Zaleca się 5 porcji warzyw i owoców w ciągu dnia. Często spotykam się z tym, że dzieci potrafią zjeść jedną, dwie porcje w ciągu tygodnia, czyli rzeczywiście bardzo mało jedzą warzyw i owoców. Po drugie, posiłki nie zawsze są regularnie jedzone. Za duża jest wartość energetyczna. Takie ostatnie doświadczenie. Chłopczyk je w szkole obiady. Odbiera go babcia. W domu razem z nią i z dziadkiem je obiad. Następnie rodzice po pracy zabierają dziecko do domu i jeszcze dziecko je trzeci obiad. Słuchajcie, 3 obiady to są o 2 obiady za dużo, nie oszukujmy się, mimo że one są najzdrowsze, najwspanialsze, nawet robione na parze, warzywa pieczone, gotowane, ale to jest za dużo. Jeżeli chodzi o błędy żywieniowe, takim bardzo ważnym błędem, bardzo istotnym błędem jest to, że dzieci pomijają śniadania lub to, że śniadania są w innej konfiguracji niż te, które dobrze wpływają na nasze zdrowie. Czyli mam tu na myśli słodkie płatki z czekoladowym mlekiem. Zdecydowanie lepszą opcją byłoby chociażby owsianka, kasza jaglana z owocami, która też może być i smaczna, i zdecydowanie jest zdrowsza. Kolejna kwestia to też nawadnianie organizmu. Pamiętajmy o tym, że nawadnianie jest szalenie istotne, jeżeli chodzi o zdrowie. Dzieci piją za mało wody, natomiast z kolei widzę, że zdecydowanie za dużo też jest napojów słodzonych, gazowanych. I oczywiście pamiętajmy o tym, że aktywność fizyczna jest niezbędna, żeby utrzymać dobre zdrowie, czy żeby być profilaktyką w leczeniu otyłości, nadwagi. Dzieci zdecydowanie za dużo siedzą, w cudzysłowie i nie tylko, przed komputerem, przed telefonem, mają za mało aktywności fizycznej. To wszystko wpływa na to, że jednak ta otyłość wśród dzieci i młodzieży rośnie. Otyłość to choroba. Jeżeli chodzi o bezpieczne odchudzanie dzieci, tutaj proponowałabym jednak konsultację z lekarzem, z pediatrą czy z dietetykiem, żeby bardzo dobrze zaopiekować się dzieckiem, żeby dieta była też dobrze zbilansowana, żeby w diecie występowały wszystkie niezbędne składniki, natomiast też, żeby było dobrze dobrane kalorycznie. Pamiętajmy, to my dorośli mamy moc sprawczą, to my dorośli jeździmy na zakupy, my przygotowujemy posiłki. Nie należy spychać odpowiedzialności na dzieci. Bardzo często się z tym spotykam. Natomiast to, co dzieci obserwują w nas dorosłych, też to powielają.
Czyli po pierwsze i najważniejsze, jeżeli my jesteśmy przykładem na to, że jemy warzywa, że jemy owoce, że gotujemy w domu, że chętnie przygotujemy domowe posiłki, gdzie pojawiają się zupy, sałatki, warzywa, owoce w różnej konfiguracji, jest większa szansa na to, że dziecko też po to sięgnie. Natomiast jeżeli rodzice kupują słone przekąski, słodycze, napoje gazowane, nie łudźmy się, że nasze dziecko nagle to wszystko odstawi i samo wybierze brokuły czy wodę. Jeżeli chodzi o nawyki żywieniowe, na dobrą sprawę tutaj należy podejść całościowo. To nie jest kwestia zmiany nawyków żywieniowych tylko i wyłącznie u dziecka, czyli u jednego członka rodziny. Dobrze jest, kiedy jednak cała rodzina przychodzi razem z dzieckiem na przysłowiową dietę, natomiast moim zdaniem brak diety to najlepsza dieta. Lepiej zmienić styl życia na zdrowy, czyli pamiętać o tym, aby były regularne posiłki, aby śniadanie było zjedzone każdego dnia, dobre, zdrowe śniadanie, aby przerwy między posiłkami wypadały średnio co 3-4 godziny. Pamiętajmy o tym, że kolacja jest szalenie istotna, natomiast zjedzona 2-3 godziny przed snem i oczywiście regularne nawadnianie organizmu oraz aktywność fizyczna też uprawiana każdego dnia, najlepiej minimum 30 minut dziennie. W walce z otyłością najważniejsze są zdrowe zasady żywienia, natomiast kluczowe i równolegle przy tym idzie aktywność fizyczna. Bez aktywności fizycznej nie ma mowy o zdrowym też odchudzaniu czy zdrowej walce z otyłością. Aktywność fizyczna wpływa na kondycję, na masę mięśniową, wpływa na to, że się wydzielają hormony szczęścia, więc jest zdecydowanie lepsze samopoczucie. Aktywność fizyczna to też jest dotlenianie, to jest rozruszanie naszego ciała. Zastoje wodne są też dzięki temu pobudzane do tego, żeby zostały wydalone. To jest lepszy sen. No i oczywiście myśli się przewietrzył, więc aktywność fizyczna jest niezbędna ku temu, żeby zdrowo się czuć i dobrze też wyglądać. U nas przyjęło się to, że są nagrody w postaci słodyczy. Jeżeli coś się dobrego wydarzyło, o wow, super, coś słodkiego zjedzmy. Natomiast też obserwuję, że jeżeli zadzieje się coś złego, biegnie dziecko, potknie się, upadnie, ma potłuczone kolana, słyszę często, jak babcia, dziadek, rodzic, opiekun mówi, tylko nie płacz, nie płacz, naprawdę kupię ci lizaka, kupię ci batonika. Jeżeli chodzi o formę słodyczy jako nagroda lub nagroda pocieszenia, nie jest to zdrowa zasada, z tego względu, że to później w nas zostaje. Lepiej znaleźć coś, co też sprawi przyjemność i coś, co będzie dobrą nagrodą. Mam tu na myśli ciekawą książkę, wspólny wypad do kina, zrobienie czegoś wspólnie. Dzieci naprawdę doceniają to, że mogą spędzać czas z dziadkami, z rodzicami, poznanie czegoś nowego. Niech słodycze nie będą formą nagrody, ani formą pocieszenia.
Jeżeli chodzi o młodych pacjentów, to jednym z moich największych sukcesów była dziewczynka. Moja imienniczka Ania trafiła do mnie w wieku 12 lat z wagą 98 kg. Na szczęście, znaczy szczęście to nie ma nic do rzeczy. Tak na dobrą sprawę dzięki temu, że Ania pracowała, jej rodzice, regularnie spotykaliśmy się, analizowaliśmy to, co Ania zjada, co pije, jaka aktywność jest fizyczna włączona. Dziadkowie też się włączyli. Aneczka zrzuciła prawie 40 kg. Natomiast nie zajęło to 2 miesięcy, jak bardzo często jest w reklamach. Zajęło to kilka miesięcy, praktycznie rok.